Witam Was bardzo serdecznie w jeden z najpiękniejszych dni w roku. Tak uważam, ponieważ dzisiaj obchodzimy uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. To jest dzień, w którym przypominamy sobie o Jego ogromnej miłości, o tym, że Jego serce otwarte jest dla każdego z nas. I na dzisiaj wybrałam dla nas wszystkich fragment, który był śpiewany przed Ewangelią. Weźcie na siebie moje jarzmo i nauczcie się ode mnie, że jestem łagodny i pokornego serca, a znajdziecie odpoczynek dla dusz swoich. Tymi przepięknymi słowami chciałam się z wami podzielić, ponieważ to jest taka wielka obietnica wypływająca z serca Jezusa. Tego święta nie da się opowiedzieć w kilka minut. To święto trzeba przeżyć właśnie razem z tym, który nas kocha tak bardzo. I szukając czegoś, co może być ważne na dzisiejszy dzień, znalazłam przepiękną historię. To nie jest historia prawdziwa, to jest bajka. Kiedy Jezus nauczał na ziemi, postanowił wybrać 12 apostołów. I wiemy o tym, kogo wybrał. Ale jak wyglądały te wybory? Ogłosił igrzyska. Tylko te igrzyska składały się z trzech konkurencji. Pierwsza konkurencja to była modlitwa, druga liturgia, a trzecia katecheza. Zgłosiło się wielu odważnych mężczyzn, którzy uważali, że są świetni w tych trzech konkurencjach. Do liturgii przygotowali się przepięknie. Najpiękniejsze świece, naczynia liturgiczne, wszystko, o czym mógłby dzisiaj każdy zamarzyć, było gotowe. Jezus popatrzył, nie wybrał ich, bo zabrakło im serca. Kolejna konkurencja to modlitwa. Również wspaniałe świece, najpiękniejsze poematy modlitewne, cudowne ubrania. Jezus popatrzył, przeszedł obok nich ze smutkiem, bo nie zauważył ich serca. Miał nadzieję, że tych, którzy przygotowali się do katechezy, będzie mógł wybrać. Nowe rzutniki multimedialne, sztuczna inteligencja i wiele, wiele innych rzeczy, które miały im pomóc w przeprowadzeniu lekcji o Jego miłości. Popatrzył z ogromnym smutkiem. Było wszystko oprócz serca. I wtedy Jezus udał się do Galilei. Poszedł nad jezioro. Tam spotkał rybaków.
Przyjrzał się im i ich właśnie powołał, bo zobaczył, że to, co robią, robią właśnie z sercem. Ich praca jest pełna miłości i poświęcenia. I to jest wskazówka dla nas na dzisiaj, żeby wszystko, co robimy, robić właśnie z sercem, żeby wkładać jak najwięcej swojego serca i swoich wysiłków w to, żeby to, co my chcemy przekazać innym, było nie tylko piękne, nie tylko dobrze przygotowane, ale żeby było szczere. Tego uczy nas dzisiejsze święto. Tego uczy nas też święta Urszula, która wiecie, że jest patronką mojego zgromadzenia i moją ulubioną świętą. I ona bardzo często przypomina i siostrom, i wszystkim, którzy czytają jej listy rozmyślenia, że serce Jezusa jest miejscem, w którym możemy się spotykać. To ona właśnie mówi, że możemy mieć takie chwile odpoczynku przy sercu Jezusa, chwile radości. Zobaczcie, trzymam przed sobą obraz serca Jezusowego, który namalowała święta Urszula Leduchowska. To ona zapragnęła, żeby kiedyś tutaj, w tym miejscu, stanęła figura serca Jezusowego, otaczająca modlitwą, błogosławieństwem całą Warszawę. Jesteśmy w centrum miasta, co doskonale słychać. Dzieje się tutaj wiele rzeczy i właśnie matka myślała, że jest potrzebny ktoś, kto będzie nad tym wszystkim czuwał, kto będzie o nas wszystkich pamiętał. Serce Jezusowe jest tutaj z nami blisko, jest tuż w kaplicy obraz, ale tak naprawdę to otacza swoją modlitwą cały świat. I ja Was dzisiaj zachęcam, żeby przyglądać się temu sercu, żeby z niego czerpać siłę do tego, żeby czynić innym coś dobrego. Jej słowa, że dobre serce wyczuwa potrzeby drugiego serca, niech nam dzisiaj towarzyszą. Spróbujcie zrobić dzisiaj wiele pięknych rzeczy, w których będziecie kierować się właśnie sercem. Może ktoś tego nie zauważy, ale wy będziecie szczęśliwsi, że daliście kawałek swojego serca innym. Życzę Wam pięknego dnia i niech serce Jezusa nam towarzyszy. Do zobaczenia.